Więc tutaj się mocno sugeruję skupić na tych rozdziałach książeczki, które są o tym, bo możemy bardzo, bardzo szybko, bardzo niewielkim kosztem budować bardzo duże bazy mailingowe. No mi się udało zbudować bazę cztery tysiące sześćset ludzi w dwa dni. To jest naprawdę dużo, jak na TikToku. A wideo było naprawdę głupie. Wiecie, jakie wziąłem wideo? Wziąłem sobie jakiś filmik z tysiąc sześćset dwanaście i ludzie po prostu jak porąbani klikali. Dodatkowo ich sobie sprofilowałem, żeby tylko i wyłącznie byli zainteresowani marketingiem. I to jest przepiękne w TikToku, że możecie wziąć dowolny, głupi film wygenerowany przez A I, który będzie się i tak dużo klikał, ale z tych miliona wyświetleń, czy pół miliona, czy jakiegokolwiek wirala, sobie możecie wyłączyć tylko te segmenty, tylko te rzeczy, tylko te kategorie, tylko te rzeczy, które was tak naprawdę interesują. Jakie mamy formaty reklamy na TikToku? No oczywiście ja nie będę ich omawiał wszystkich, bo to jest książka, ale mamy InFeed, Spark Ads, no to nas bardzo interesuje w kontekście C R M-ów, Top View, czyli co się najlepiej ogląda, i Collection Carousel. I teraz tu trzeba też trochę pokombinować. No bo wyobraźmy sobie, że ja bym chciał pobrać sobie, zrobić sobie legalną bazę mailingową wszystkich ludzi, którzy korzystają z konkretnego sklepu internetowego. Niech to będzie dowolny sklep z ciuchami, z elektroniką, pierwszy z brzegu Zara. No to jeżeli ja bym sobie zrobił jakiś top view, gdzie jakaś scena z tysiąc sześćset dwanaście albo z innego serialu, albo z Kaczyńskiego, który coś gada, i to ma milion wyświetleń albo dwa, to mogę sobie potem z tych top view wysegregować przez Spark Adsy konkretne zainteresowanie ludzi, tych, którzy wchodzą na konkretne strony internetowe i pobrać de facto ich dane. Oczywiście, zgodnie z RODO w polityce musicie wpisać, że tego nie robicie, potem zrobić dodatkowy remarketing i tam już pobrać sobie je możecie. Ale to jest bardzo tanie, bardzo szybkie.